Pierwsza część Pitbulla to film kultowy, na bazie którego powstał genialny serial składający się z trzech sezonów. Zobaczcie jednak, czym poruszali się bohaterowie tej fenomenalnej wręcz produkcji. Toyota Corolla E dwanaście to, mówiąc delikatnie, taki samochód, który nie budzi większych emocji. Mówiąc jeszcze prościej, to auto, obok którego możemy przejść na ulicę i tak naprawdę w ogóle go nie zauważyć. Zresztą podejrzewam, że za jakiś czas spotkanie tego modelu na polskich ulicach będzie graniczyć z cudem, a to wszystko z powodu zwiększonego zapotrzebowania Corollami na rynku afrykańskim, w różnych krajach afrykańskich. No ale dobra, zostawmy to. Widok Corolli E dwanaście w standardowej wersji raczej nie spowoduje przyspieszonego bicia serca. Co innego, kiedy mamy do czynienia z topową wersją i taki właśnie egzemplarz Corolli z silnikiem o pojemności jeden i osiem dziesiątych litra i mocy stu dziewięćdziesięciu dwóch koni mechanicznych, pochodzący prawdopodobnie z dwa tysiące trzeciego roku, pojawił się w drugim sezonie, y, serialu Pitbull, a dokładnie w drugim odcinku i należał do serialowego Metyla. Ciekawym wyróżnikiem tego egzemplarza są felgi aluminiowe. Zwróćcie uwagę, że to nie są fabryczne felgi od wersji T-Sport, T-Sport, tylko akcesoryjne felgi prawdopodobnie pochodzące od firmy Tora. Jednak najciekawsze są tablice rejestracyjne tego egzemplarza D W sześć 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 E, które jak się okazuje są prawdziwymi numerami przypisanymi do tego konkretnego pojazdu. Na dodatek auto porusza się na nich do dziś. Pamiętam taką sytuację, że po zakończeniu emisji, jakiś czas po zakończeniu emisji serialu Pitbull, widziałem tą Corollę na sprzedaż w jednym z ogłoszeń motoryzacyjnych. No i teraz pytanie, czy została ona sprzedana i po prostu nowy właściciel jej nie przerejestrował, czy może ówczesny i teraźniejszy właściciel to jedna i ta sama osoba i po prostu zrezygnował ze sprzedaży. Kolejne pytanie, jakie nasuwa mi się na myśl, to czy przypadkiem auto nie należało do kogoś z ekipy filmowej. Dlaczego tak sądzę? Ponieważ serial, który, mm, o którym mówię, czyli Pitbull, realizowany był przez wytwórnię A T M, która siedzibę ma między innymi we Wrocławiu. E, kolejna rzecz to kwestia tych tablic, czyli oryginalne tablice rejestracyjne z Wrocławia, nie żadne fejkowe, przerabiane i tak dalej. No i oczywiście ta wersja, naprawdę ciężko było ją wtedy znaleźć na polskich ulicach. Tak czy inaczej, jeżeli ktoś z Was ma jakieś informacje na temat, y, tego konkretnego egzemplarza, to zapraszam do podzielenia się nimi w komentarzu. Jestem mega ciekaw historii tego pojazdu. Skoro mówimy o polskim serialu kryminalnym, to oczywiście nie mogło w nim zabraknąć takich samochodów jak na przykład starsze wersje B M W serii siedem, które w tamtych czasach bardzo mocno kojarzone były z gangsterskim światem. I tutaj chciałbym się na chwilę zatrzymać i skupić na odmianie E trzydzieści osiem, która produkowana była w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery do dwa tysiące jeden. W Pitbullu możemy zobaczyć kilka takich pojazdów i przed liftingiem, i po liftingu, jednak absolutnie najciekawszy egzemplarz widać w jednej ze scen. Sami zobaczcie.
To jest scena z ósmego odcinka trzeciego sezonu serialu Pitbull, a egzemplarz, który mogliście zobaczyć, to B M W siedemset trzydzieści i pochodzące prawdopodobnie z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego lub tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego. W każdej szanującej się produkcji, jeżeli chodzi o seriale kryminalne, filmy, seriale kryminalne, nie może zabraknąć Mercedesa G-klasy. To jest już kultowy model, który szczególnie upodobali sobie gangsterzy, raperzy, celebryci. To jest taki auto, taki po prostu must have, który, tak jak wspomniałem, w takich produkcjach musi się znaleźć. No i nie inaczej było w przypadku serialu Pitbull. Tutaj pojawiły się dwa takie samochody. Najciekawszą scenką jest scenka, w której widzimy srebrny egzemplarz Kwadrata i rozmawia on na temat tego pojazdu z Despero. To z kolei scena z odcinka czwartego, sezonu drugiego, a samochód pochodził prawdopodobnie z roku dwa tysiące czwartego bądź dwa tysiące piątego i była to wersja czterysta C D I. W kolejnym odcinku, piątym, możemy zobaczyć inną G-klasę. To jest model pochodzący prawdopodobnie z końca lat dziewięćdziesiątych, ale w wersji G pięćset. Pitbull jest bardzo ciekawą produkcją, jeżeli chodzi o różnego rodzaju pojazdy. Pojawiło się ich tam mnóstwo, dlatego postaram się tak pokrótce wymienić najciekawsze alfabetycznie. A więc dwie A osiem generacji D dwa, pierwsza z odcinka drugiego, sezonu drugiego, a druga to nie tyle A osiem, co topowa wersja S osiem z odcinka czternastego sezonu trzeciego. W filmie możemy zobaczyć Audi Coupé G T z początku lat osiemdziesiątych, mnóstwo rozchwytywanych w tamtych latach modeli B M W, począwszy od serii trzy, modele z typu szeregu E trzydzieści, E trzydzieści sześć, E czterdzieści sześć, piątki, trzydzieści cztery i E trzydzieści dziewięć, wspomniane siódemki, w tym jeszcze starsza na przykład, y, pochodząca z typu szeregu E trzydzieści dwa. Widzimy tam również polskie samochody, ale i takie auta jak na przykład dobrze kojarzony kiedyś z polskich dróg Daewoo Tico, Ford Scorpio z lat osiemdziesiątych, który w jednym z odcinków stał się jeżdżącą bombą pułapką oferowaną mężowi przez żonę, która chciała się tego człowieka podstępnie pozbyć. Isuzu Trooper z lat osiemdziesiątych, którym poruszał się komiks i który zostaje ostrzelany Mercedesy takie jak C L pięćset, E-klasa, W dwieście dziesięć, W dwieście jedenaście, S-klasa W dwieście dwadzieścia, czy różnego rodzaju dostawczaki takie jak Sprinter, Vito, ale również karawany, czy na przykład spalony Mercedes W sto dwadzieścia trzy. Ople, Corsa B, Omega B, Vectry A, B i C. Myślę, że najciekawszą jest Vectra B, która pojawiła się w jedenastym odcinku w drugim sezonie. Peugeoty takie jak na przykład Boxer, różne modele Renault, Nissana, czy na przykład ciężarówki takie jak Scania, Subaru Impreza, W R X S T I, a właściwie dwie imprezy, które możemy zobaczyć w odcinku czwartym sezonu trzeciego. Seat Ibiza, którym jeździła dziewczyna Śruby, Toyota Corolla, Toyota Land Cruiser, Volkswageny Golf trzy, Passat B pięć, Vento, Transporter, Multivan, czy nawet stary Volkswagen Garbus, który uczestniczył w stłuczce w odcinku pierwszym w sezonie trzecim. Klimatyczna jest również scena w odcinku jedenastym w sezonie drugim, gdzie policjant Igor Stoi za starym, zniszczonym żukiem i stamtąd oddaje strzały w kierunku przestępców. Samochody policyjne w tej produkcji możemy podzielić na dwie kategorie: radiowozy oznakowane i pojazdy nieoznakowane. Do pierwszych należą takie auta jak na przykład Aro, tak, było kiedyś takie coś. Swego czasu policja, polska policja zamówiła trochę takich pojazdów, ale bardzo szybko się z nich wycofano. Ford Focus Kombi pierwszej generacji, Ford Transit, Polonez Caro Plus, Land Rovery Defendery, Opel Astra G, Peugeot trzysta siedem Kombi, Peugeot czterysta sześć, Skoda Octavia pierwszej generacji czy Volkswageny Transportery. Nieoznakowane auta policyjne to na przykład Daewoo Espero, Opel Astra, Ford Mondeo M K trzy z charakterystycznymi fejkowymi tablicami rejestracyjnymi, którego możemy zobaczyć na przykład w odcinku, kiedy Despero pomaga, e, przewieźć kwadrata. Volkswagen Vento, Polonezy Caro i Caro Plus, w tym jeden wyciągany z wody w odcinku szóstym w sezonie trzecim. Na ekranie widać również Skodę Octavię, którą poruszał się Gebels, oraz Lagunę jedynkę, za kierownicą której siedział Igor. Natomiast w odcinku pierwszym w sezonie trzecim widzimy prawdopodobnie prywatne auto Łapki, czyli starego Forda Mondeo pierwszej generacji. To tyle, jeżeli chodzi o film i serial Pitbull. Na koniec jednak jestem wam winien pewne wyjaśnienie, ponieważ powstały oczywiście kolejne części z tej serii, natomiast pozwólcie, że nie będę komentować ani jakości tych filmów, ani tym bardziej samochodów, które tam, e, się pojawiły. Dla mnie jedyną słuszną, którą uznaję, jest ta pierwsza kultowa seria Pitbulla, o której mówiłem dzisiaj. Dzięki za uwagę, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z cyklu Auta na ekranie.